U około czterech na dziesięć kobiet, y, które miały badanie kolposkopowe, wynik badania jest prawidłowy. Co oznacza, że szyjka macicy wygląda zdrowo i pacjentka jest w grupie niskiego ryzyka zachorowania na raka szyjki macicy do kolejnego badania przesiewowego, czyli do kolejnej cytologii. U około sześciu na dziesięć kobiet w badaniu kolposkopowym wykryte zostaną nieprawidłowe komórki. Termin medyczny, którym opisuje się te nieprawidłowe komórki, to jest C I N. C I N to nie jest rak, ale stan, który może się kiedyś w niego przerodzić. W wyniku kolposkopii i biopsji będzie wiadomo, czy zmiany te należy usunąć, czy pozostawić do obserwacji, a to będzie zależne od tego, czy wynik C I N określony będzie mianem małego stopnia czy dużego stopnia. W przypadku zmian małego stopnia, czyli C I N jeden, wystąpienie raka szyjki macicy jest mało prawdopodobne. Nieprawidłowe komórki często znikają same, kiedy układ odpornościowy zwalczy wirusa H P V. Dzieje się tak w większości przypadków. Osoby z takim wynikiem są zapraszane na kolejne badanie przesiewowe szyjki macicy za dwanaście miesięcy w celu stwierdzenia, czy nadal mają wirusa H P V. W przypadku wyniku C I N dwa lub C I N trzy, czyli inaczej nazywanego H G S I L, ryzyko wystąpienia raka szyjki macicy jest wyższe niż w przypadku pacjentek z wynikiem C I N jeden. Zazwyczaj proponujemy wtedy leczenie polegające na usunięciu nieprawidłowych komórek, ponieważ zmniejsza to ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy. W rzadkich przypadkach w badaniu kolposkopowym stwierdzamy raka szyjki macicy. Jeśli to będzie miało miejsce, taką pacjentkę natychmiast kierujemy do zespołu specjalistów, którzy zapewniają jej dalszą opiekę i leczenie. Chciałam podkreślić, że rak rozpoznany w badaniach przesiewowych, czyli w cytologii, jest zwykle wykrywany we wczesnym stadium. Osoby z rakiem we wczesnym stadium mają większe szanse na przeżycie niż osoby z rakiem w późniejszym stadium. Typowe leczenie w przypadku nieprawidłowych komórek dużego stopnia polega na ich usunięciu w taki sposób, aby nie uszkodzić zdrowych części szyjki macicy. Ale o metodach leczenia opowiem następnym razem.